Drodzy przyjaciele Pożytecznej, pragniemy zaprosić Was na spektakl Teatru Potrzebnego, którego aktorami są pracownicy Klubokawiarni. W taki sposób pragniemy podziękować Wam za pomoc, solidarność i wsparcie. To dla Was gramy ten spektakl. Zapraszamy do folwarku zwierzęcego.
Folwark rodzaj wielkiego gospodarstwa rolnego. Zwierzęta. Królestwo obejmujące wielokomórkowe organizmy cudzożywne o komórkach eukariotycznych, bez ściany komórkowej, w większości zdolne do aktywnego poruszania się. Własność najszersze podstawowe prawo rzeczowe. Demokracja. Jeden z typów ustroju państwa. Rewolucja. Znacząca zmiana, która zazwyczaj zachodzi w stosunkowo krótkim okresie. Obora. Budynek. Prawo to ta druga strona naprzeciwko lewej. Alkohol. Napój zawierający etanol. Zdrada. To najwyższy poziom zdziwienia się.
Szybciej pracuj! Głodny? Moja! Szybciej pracuj! Precz! Co wy robicie w moim folwarku? Nie chcę tutaj nikogo widzieć. Zwierzęta są nudne. Chcę tu zostać sam. Zostawcie mnie tutaj samego. Nie chcę nikogo tu widzieć. Zostawcie mnie tutaj samego. Zdrowie, panie.
Robimy spotkanie w stodole!
Ustalmy jedno, jestem tu najstarszą świnią i dlatego postanowiłem was tu zebrać. Miałem sen, piękny sen i opowiem wam o nim.
To był sen, to był sen, to był sen.
Najdziwniejszy z wszystkich snów.
To był sen, to był sen, to był sen.
Chciałabym go prześnić znów.
Śniła mi się ziemia bez człowieka. Słabi czy silni, mądrzy czy nierozgarnięci. Wszyscy jesteśmy braćmi. Wszyscy ludzie to nasi wrogowie. Niech wśród nas zwierząt zapanuje braterstwo i solidarność w walce. Przyczyną walki jest tyrania człowieka. Pozbądźmy się Jonesa, będzie lepiej.
Co się dzieje? Odejdźcie!
Razem z Tomaszem Chyżym i Krzykałą wymyśliliśmy, jak będzie świata nasz styl życia. Nasza ideologia to animalizm.
Rewolucję czas zacząć.
Istnieje tajemnicza kraina zwana rajem zwierząt. Po śmierci idą tam wszystkie zwierzęta. Owa kraina znajduje się gdzieś na niebie, nieco ponad chmurami. W raju zwierząt tydzień składa się wyłącznie z niedziel. Koniczyna dojrzewa przez okrągły rok, a na krzewach rosną kostki cukru i pieczone makuchy lniane.
Ja tego leja nie lubię. Zawsze to coś wredzi.
Z Polski dla ciebie jest.
Dziękuję bardzo, miły panie. Że co? To znaczy proces przegrany? Ja jestem niewinny przecież.
Panie Jones, może to zły moment. Razem z Radą Zwierząt podjęliśmy decyzję o rewolucji i wygnaniu pana z folwarku.
Co?
Najmocniej przepraszamy, ale doszliśmy do wniosku, że to rozwiązanie będzie najlepsze dla wszystkich stron. Sugerowałbym oddalić się stąd ruchem jednostajnie przyspieszonym, inaczej zostanie pan rozszarpany na strzępy!
Tańcowała ryba z rakiem, żółw ze starą pląsał żabą, rzekła mątwa do ślimaka, oni tańczą bardzo słabo. Z zagranicznych wiem żurnali, że dziś tańczy się inaczej, daj więc próbkę, mój ślimaku, tej zwinności swej ślimaczej. Chcesz czy nie chcesz, chcesz czy nie chcesz, bardzo proszę się zastanów. Chcesz czy nie chcesz, chcesz czy nie chcesz, nauczyć mnie modnych tanów. Taki taniec, mój ślimaku, ma naprawdę mnóstwo zalet. Patrz na środek.
Dom trzeba zamienić w muzeum. Żadne zwierzę nie będzie w nim mieszkać.
Zgoda!
A teraz niech każde zwierzę powie, czego potrzebuje i co może obiecać. Zasługujecie na królewskie warunki, dlatego będziecie mieszkać na dworze.
Obiecujemy szerokie pastwiska, chcemy, aby toaleta była wszędzie, dużo owsa i siana, cukru kostkę w niedzielę.
Ja mam jeden postulat, nie dajmy się wydoić.
Jak my wygramy, to koty będą ganiane.
Nieważne.
Kiedy wieczór wyszedł człowiekowi, my nauczyliśmy czytać i pisać oraz przygotowaliśmy 7 wskazań.
A oto ich treść. Pierwsze. Wszystko, co chodzi na dwóch nogach, jest wrogiem. Drugie. Wszystko, co chodzi na czterech łapach lub ma skrzydła, jest przyjacielem. Trzecie. Żadne zwierzę nie będzie nosić ubrań. Czwarte. Żadne zwierzę nie będzie spać w łóżku. Piąte. Żadne zwierzę nie będzie pić alkoholu. Szóste. Żadne zwierzę nie zabija innego. Siódme. Wszystkie zwierzęta są równe. Teraz budujmy nasz nowy dom.
Zobaczmy, co by życzyli pana Zonsa.
Tak, świetny pomysł.
Popatrz, to się ubierał.
Jakie to śmieszne. A co to?
Suszyć na wieszaku.
Chodź, pobawimy się.
Klewe, ja cię złapię, nie uciekaj mi.
Stój, nie ruszaj się, ktoś idzie. Dobra, spadamy stąd.
Dwie nogi źle. Cztery nogi dobrze, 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 dwie nogi źle. Czego szukasz, że nas denerwujesz?
Zniknęło mi mleko!
Jak to ci zniknęło mleko?
Wydoili jak co dzień, odwróciłem głowę i mleko zniknęło.
Idź na łąkę, zje świeżej trawy, będziesz mieć nowe.
Lubię wstążki.
Co ty gadasz? Nie możemy mieć wstążek.
Szkoda.
My tu pracujemy, a oni siedzą i się obijają.
My tu pracujemy, a oni się obijają.
My tu pracujemy, a oni siedzą i się obijają.
My tu pracujemy, a oni siedzą i się obijają.
Podobno jesteście niezadowoleni.
Tak! My tu pracujemy, a wy siedzicie i nic nie robicie.
Jeśli sądzicie, że rządzenie folwarkiem to taka bułka z masłem, to możemy się zamienić. Ale uprzedzam, jeśli będzie rządzić ktoś inny niż my, Jones może wrócić, a tak długo nie chcemy. Musimy jeść jabłka, pić wodę i się oszczędzać. To wina Jonesa musicie teraz pracować. Ona to coś kombinuje. Musimy być gotowi na wszystko. A teraz do roboty!
Muszę wam opowiedzieć, co wydarzyło się dalej. Pan Jones wraz z parobkami, uzbrojeni w widły, zaatakowali folwark. Chcieli go odbić z rąk! Przepraszam z łap i racic zwierząt. Na to tylko czekał Chyży. Od dawna był przygotowany na bitwę i obronę folwarku. Przygotował strategię, wnikliwie czytając książki o Juliuszu Cesarze. Po ciężkiej walce udało się odeprzeć atak Jonesa. Wydarzenie te nazwano bitwą pod Oborą, a bohaterem okrzykniętego Chyżego. Ustanowiono odznaczenie wojskowe. Bohater zwierzęcy pierwszej klasy i natychmiast udekorowano nim Chyżego.
Rozpocznijmy nasze spotkanie hasłem: cztery nogi dobrze, dwie nogi źle.
Cztery nogi dobrze, dwie nogi źle. Chciałem wam zaprezentować swoje pomysły.
Cztery nogi
dobrze, dwie nogi źle. Chciałem wam zaprezentować swoje pomysły.
Nie mów o nich, to są głupie.
Zbudujemy wiatrak. Mam już plany. Będziemy robić prąd.
Prąd to bzdura.
Spójrzcie na to.
Nie radzę nikomu głosować za tym pomysłem.
A kto jest za Chyżym? A kto jest za Napoleonem?
Od dziś nie będzie konsultacji.
Wszelkie decyzje będzie podejmował komitet świń. Swobodne dyskusje zostaną zakazane. Niech nikomu się nie wydaje, że bycie przywódcą to przyjemność. Napoleon nie chce, ale musi. Zapewniam was, że byłby najszczęśliwszą świnią pod słońcem, gdybyście sami mogli podejmować decyzje. Jednak mogłaby się zdarzyć niewłaściwa decyzja. I co wtedy? Tylko poparlibyście Chyżego, który ukazał się kryminalistą.
Przecież był bohaterem kiedyś.
Jestem pewien, że nadejdzie dzień, w którym okaże się, że jego dokonania zostały wyolbrzymione.
Jeśli tak mówi Napoleon, musi być słuszne. Będę pracować jeszcze więcej, Napoleon ma zawsze rację.
Mam dla was wspaniałe wieści! Dzisiaj mija trzecia niedziela, odkąd wygnano Chyżego. Z tej okazji Napoleon ogłasza, że zbudujemy wiatrak!
Napoleon był zawsze przeciwny temu.
Wprost przeciwnie, to właśnie on od samego początku popierał projekt. To był jego pomysł. A więc do pracy.
Gdzie tu jest sens?
Skoro poruszasz drażliwy temat, sprawę do końca wyjaśnić chcę. Żadnego sensu gra wasza nie ma, bo sens w ogóle nie wchodzi w grę. Ja nie mam sensu, ty nie masz sensu, żaden jedzenia kęs nie ma sensu. Gry są bez sensu, sny są bez sensu, nawet niestety sens nie ma sensu. Jest bezsensowne twoje pytanie, bo gdzież tu sensu szukać?
Gdzież?
Gdzież jest bezsensowne odpowiedź na nie, lecz brak nie byłby bez sensu też. Ja nie mam sensu, ty nie masz sensu, żaden jedzenia kęs nie ma sensu. Gry są bez sensu, sny są bez sensu, nawet niestety sens nie ma sensu.
Bokser, nie możesz tyle pracować. W tym tygodniu policzyłam, że przepracowałeś 60 godzin.
Będę pracować jeszcze więcej, Napoleon ma zawsze rację.
Drogie zwierzęta, przywódca musi mieć godne warunki. Rządzenie wymaga dobrych warunków.
To będziecie teraz jeść w jadalni, a spać w sypialni.
Praca umysłowa wymaga szczególnych warunków.
Przeczytam wam statystyki. Wynika z nich, że produkujemy pięciokrotnie więcej jedzenia za czasów Jonesa.
Sierot dobroczyńco, szczęścia krynico, pania wiadra z pomyjami, dusza ma płonie, miłością do ciebie. Nie opuścisz w nas w potrzebie, tyś jest jak słońce na niebie, towarzyszu Napoleonie.
To jest dobry moment ogłosić, że tak naprawdę chyży nigdy nie został odznaczony orderem po bitwie pod Oborą. Przecież on dostał wtedy nagrodę za tchórzostwo. A teraz patrz.
Świt nad kujut, piew to lotka wód, kichoć wicie ani wat, bo tego wdydnie trwać. A wcik, a wcik, a wcik, jutro nad kućwi, bo złapie za kij, pójdzie tam, gdzie rośnie pieprz, bowiem pójdzie mat jak wieprz. A wcik, a wcik, a wcik.
Niedobrze. Wiatrak zniszczony i Napoleon umiera!
Jasne słoniątko późno dziś wstało, zagrać na trąbie czasu nie miało, zagrać na trąbie czasu nie miało. Więc się zbierają zewsząd gromadnie, za chwilę pewnie zatrąbi ładnie, za chwilę pewnie zatrąbi ładnie. Ożywi wszystkie niedźwiedzie w lesie, znużone główki susłów podniesie, znużone główki susłów podniesie. Więc chociaż w domu pęka ci głowa, jakże jest piękna ta pieśń słoniowa, jakże jest piękna ta pieśń słoniowa.
Żadne zwierzę nie powinien pić alkoholu bez umiaru.
Bokser, nie możesz tyle pracować, musisz kiedyś odpocząć.
Będę pracować jeszcze więcej, Napoleon ma zawsze rację.
Towarzysz Napoleon dowiedział się o twojej chorobie. Kazał posłać po weterynarza.
Papa! Wracaj szybko!
Gupcy, gupcy, to rzeźnik.
Mam dwie wiadomości. Pierwsze. W bitwie pod Oborą Chyży walczył po stronie Jonesa. Drugie. Bokser zmarł w szpitalu. Teraz idźcie. Tam będę miał gości.
Zaprosiłem sąsiadów z sąsiedniego sąsiedztwa.
Zwierzęta chodzą na dwóch łapach. Zdrada!
Teraz!
Dobrze, dwie nogi lepiej.
Beniaminie, przeczytaj mi przykazanie.
Wszystkie zwierzęta są równe, ale niektóre równiejsze.
Ja nie powiedziałem tego, co wam powiedziałem. Czarny z białym, białe z czarnym, nie ja pomieszałem. Widzę to, co widzę, wcale sobą się nie brzydzę. Inni to się brzydzą, ale oni to źle widzą. Ja nie obiecałem tego, co wam obiecałem.
Zwierzęta w ogrodzie patrzyły to na świnię, to na człowieka, potem znów na świnię i na człowieka, ale nikt nie mógł się połapać, kto jest kim.
Ja nie obiecałem tego, co wam obiecałem. To nie moje słowa, to nie o tym była mowa. Widzę to, co widzę, swojej gęby się nie brzydzę. Inni to się brzydzą, ale oni źle mnie widzą.